Teraz to już trzeba jeden albo spierdalaj, czy idziemy gdzie indziej. No dawać, no jak już tyle było, no to jeszcze trzeba by było. Dawaj, dej, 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 ostatni. Jest ostatni speed! Jest super bonus! Super bonus, kurwa, widzicie, póki żeton w grze, wszystko może zdarzyć się. Dobra. To jest to, kto napisał dwa, to wstydźcie się. Super bonus, za 3 dychy. Pa! Pif paf. 99% wychodzi przed najwyższą wygraną. Zawsze. O kurwa, dawaj dynamit. Jest dynamit, pa! O, tak jest! Tak jest! Pa! Dobra. O tak! Dobra! <laughs> Tak jest. O Jezu. Ej! Jak mi dobrze, kurwa, jak dobrze. Dzięki! Boże, się z kaczkami o chleb napierdalał znowu. No, dobra. No i super.